Zapewne wielu z Was widziało moje materiały z Wiedźmina, w których za pomocą sztucznej inteligencji tworzyłem, a raczej to ona tworzyła, <laughs> grafiki z postaciami przedstawiającymi bohaterów sagi. W niektórych przypadkach trzeba oddać zasłużenie, że odwalała kawał dobrej roboty, starając się jak najwierniej oddać wygląd i charakter postaci. Tym razem jednak od tak, pewnie też trochę zainspirowany tymi ostatnimi materiałami, które zrobiłem, wpadłem na pomysł, aby zadać A I, konkretnie czatowi G P T, następujące pytanie. Czy uważasz, że Ciri jest odpowiednim wyborem na protagonistkę czwartej części Wiedźmina? A oto jaką odpowiedź uzyskałem. Zaznaczając, że nie ingerowałem tutaj nawet w najmniejszy przecinek. ChatGPT sam pogrupował to w czytelne i tematyczne podpunkty. Ciri jako protagonistka czwartej części Wiedźmina wydaje się być naturalnym i ekscytującym wyborem z kilku powodów. Rozbudowana historia i relacja z uniwersum. Ciri to postać kluczowa dla sagi Andrzeja Sapkowskiego i gier C D Projekt Red. Jej historia jest głęboko zakorzeniona w fabule Wiedźmina, co daje twórcom ogromne pole do rozwinięcia jej wątku. Ciri przeżyła już wiele, od dzieciństwa w Cintrze, przez szkolenie w Kaer Morhen, po podróże między światami. Te doświadczenia czynią ją postacią wielowymiarową i potencjalnie świetnym protagonistą. Nowe możliwości narracyjne. Jako dziecko starszej krwi Ciri ma unikalne zdolności, takie jak podróżowanie między wymiarami i władanie magią. To otwiera nowe możliwości narracyjne, wykraczające poza klasyczne przygody Geralta i pozwala na eksplorowanie innych światów, kultur czy zagrożeń. Dodatkowo możemy zobaczyć, jak Ciri radzi sobie z przeznaczeniem i presją wynikającą z jej mocy. Świeże spojrzenie na świat Wiedźmina. Przejęcie pałeczki przez Ciri pozwoli na odświeżenie serii. Geralt jest ikoniczną postacią, ale jego historia została już w dużej mierze opowiedziana. Skupienie się na Ciri daje szansę na rozwinięcie nowych tematów, takich jak wewnętrzna walka z przeszłością, moralność w kontekście jej potęgi, czy wybory dotyczące jej miejsca w świecie. Wyzwania związane z rolą Ciri. Mimo tych zalet są też wyzwania. Zmiana tonu gry. Geralt był stoickim i cynicznym bohaterem, co wprowadzało specyficzny klimat. Ciri może mieć inny charakter, co zmieni ton gry. Oczekiwania graczy. Część fanów może tęsknić za Geraltem i mieć opory przed zaakceptowaniem Ciri jako głównej bohaterki. Balans rozgrywki. Ze względu na swoje moce Ciri jest potencjalnie znacznie silniejsza od Geralta, twórcy muszą to zbalansować, aby gra była angażująca. Podsumowanie. Ciri to świetny wybór na protagonistkę, ale kluczem będzie sposób, w jaki twórcy zdecydują się opowiedzieć jej historię. Jeśli uda się połączyć emocjonalną głębię z nowatorskim podejściem do rozgrywki i świata, czwarta część Wiedźmina z Ciri w roli głównej może być wielkim sukcesem.
I co myślicie? I mówię teraz to ja, Raptor, <laughs> a nie ChatGPT. Sądzę, że już tylko to brzmi lepiej niż pewnie większość artykułów, które powstały po zapowiedzi Wiedźmina czwartego. Ale uzyskując taką odpowiedź, postanowiłem zadać jeszcze jedno zdecydowanie bardziej złożone pytanie. No bo tutaj padały jednak dosyć spore ogólniki, choć było naprawdę kilka ciekawych zdań. Szczególnie gdy padła teza o moralności w kontekście jej potęgi oraz o samej idei podróżowania przez różne światy, bo w końcu mieliśmy to już w trzecim Wiedźminie i czemu by tego nie rozwinąć w kolejnej sadze. Ale wróćmy do tego bardziej złożonego pytania. Ciekawskim byłem, jak w ogóle poradzi sobie z nim nasza chodząca encyklopedia. A pytanie brzmiało: masz pomysł na to, jak Ciri mogła przejść próby traw, znając jej całą historię z książek oraz Wiedźmina trzy, tak aby mogła bez problemów korzystać z wiedźmińskich znaków czy pić eliksiry? Trzeba przyznać, że ta obszerna odpowiedź, którą uzyskałem, bez dwóch zdań może być jakimś tam małym zalążkiem dodatkowych teorii oraz pomysłów w podjętym temacie, ale i pokazuje, że ma łeb na karku to A I. Cytując, przejście prób wiedźmińskich to interesujący koncept, który wymagałby kreatywnego podejścia, aby nie podważyć logiki uniwersum Sapkowskiego i gry. I tutaj moje małe osobiste wtrącenie, żebyś cholerka wiedział. Oto moja propozycja, jak mogłoby to zostać zrealizowane. Współczesna wersja prób mutacji. Ciri nie mogła przejść klasycznych prób, ponieważ jej unikalne geny starszej krwi czynią ją wyjątkowo wrażliwą i nieprzewidywalną na mutacje. Można jednak wyobrazić sobie, że nowa metoda. Wiedźmini, na przykład Lambert lub Eskel, którzy wciąż prowadzą badania nad mutacjami, okej, opracowali mniej brutalną, bardziej kontrolowaną wersję prób traw. Mogła ona być dostosowana specjalnie dla osoby z wyjątkowymi zdolnościami, takimi jak Ciri. Interwencja magii. Przy pomocy alchemików, czarodziejek, na przykład Keiry Metz, Yennefer lub magii z Awalachem, proces prób mógłby zostać zrównoważony. Na przykład magia mogłaby pomóc stabilizować organizm Ciri podczas przeprowadzania mutacji, zmniejszając ryzyko jej śmierci. Ciri jako dziecko starszej krwi. Jej pochodzenie daje wiele możliwości. Naturalna odporność. Dzięki genom starszej krwi Ciri mogła mieć naturalną odporność na toksyny i predyspozycje, które pozwalają na korzystanie z eliksirów bez przechodzenia prób. Zwiększenie efektywności mutacji. Gen starej krwi mógłby sprawić, że mutacje działają szybciej i bardziej efektownie. Wzmacniają jej już istniejące zdolności bez konieczności przechodzenia przez pełną wersję prób. Próby oparte na jej unikalnych zdolnościach.
Ciri mogłaby zostać poddana specyficznym próbom, które uwzględniałyby jej moce i przeznaczenie. Próby mentalne. Zamiast ekstremalnych zmian fizycznych, próby mogłyby być skierowane na wzmocnienie jej psychiki i kontroli nad mocami. Wiedźmińskie eliksiry i znaki mogłyby być oswojone poprzez połączenie z jej naturalnymi zdolnościami. Wzmocnienie alchemiczne. Alchemicy mogliby przygotować specjalne eliksiry oparte na substancjach z innych światów, które Ciri odwiedziła podczas swoich podróży. Motyw fabularny przejścia prób, aby uczynić proces prób fabularnie angażującym. Nowe zagrożenie. Świat Wiedźmina mógłby stanąć w obliczu zagrożenia wymagającego połączenia wiedźmińskich zdolności z mocą starszej krwi. Ciri, jako jedyna zdolna sprostać wyzwaniu, decyduje się podjąć próby. Podjęcie decyzji. Ciri mogłaby początkowo wzbraniać się przed próbami, ale zmiana motywacji, na przykład ochrona ludzi, na których jej zależy, Yennefer, Geralta, Jaskra, mogłaby przekonać ją do podjęcia ryzyka. Moralne dylematy. Proces mutacji mógłby wiązać się z ryzykiem utraty części jej zdolności, na przykład podróżowania między światami lub zmiany jej osobowości, co stawia ją przed trudnym wyborem. Efekty prób. Ciri mogłaby zyskać wiedźmińską wytrzymałość, wzmocnioną odporność na toksyny i choroby, możliwość używania wiedźmińskich eliksirów, znaki. Dzięki próbom mogłaby w pełni opanować wiedźmińskie znaki, które teraz działają w synergii z jej magicznymi zdolnościami. Unikalne umiejętności. Połączenie wiedźmińskich zdolności z mocą starszej krwi mogłoby zaowocować nowymi, unikalnymi zdolnościami niedostępnymi dla innych wiedźminów. Czy to pasuje do uniwersum? Przedstawienie takiej historii wymagałoby subtelnego balansowania między zasadami uniwersum a twórczą wolnością. Kluczem jest uczynienie fabularnych powodów przekonującymi i zgodnymi z charakterem Ciri, jej odwagą, moralnością i gotowością do poświęceń. Ciekawe, czy Redzi nową fabułę dla Ciri pisali sami, czy po prostu spytali A I? Bo szczerze wam powiem, ja jestem pod wrażeniem. Jasne, tak naprawdę to, co tutaj czytamy, to jest zbiór ogromnej ilości informacji. Czy raczej to, co tutaj mogliśmy przeczytać, jest wynikiem tego, do jak potężnego zbioru informacji ma dostęp ta sztuczna inteligencja. Szczególnie ta obszerna odpowiedź na drugie pytanie jest, wydaje mi się, bardzo interesująca i padło tutaj naprawdę kilka istotnych zdań, które wydaje się, że mają sporo sensu. I biorąc pod uwagę to, co padło do tej pory i co padło w tym materiale, wydaje mi się, że no chyba już musieliśmy trafić w któryś z tych scenariuszy, które wybrali Redzi. Ale tymczasem w tym materiale to już by było na tyle. Choć potencjał na ciekawe pytania oraz odpowiedzi wydaje się tutaj nieograniczony.